Witam serdecznie. Pokażę teraz, jak szybkie i praktyczne jest pakowanie dedykowanych do bagażnika toreb KJUST. Zrobimy to na przykładzie samochodu Audi Q7 w nowej odsłonie. Przede mną zestaw toreb idealnie dopasowanych do tego bagażnika. Trzy torby na kółeczkach, dwie torby lotnicze. Torby na kółeczkach pakujemy ściętym elementem, kółeczkami w stronę foteli. Zaczynamy zawsze od torby największej. Jeżeli mamy torby tych samych rozmiarów, ustawiamy najpierw torby po bokach, dopiero później ostatnią pakujemy do środka. Samo pakowanie trwa zaledwie kilka sekund. Mamy pięknie zapakowany bagażnik. Torby tak ułożone przy zamkniętej klapie nie przemieszczają się podczas gwałtownych ruchów. Bardzo łatwo je wypakować, znowu zapakować. Każda ma swoje miejsce. Jest szybko i praktycznie.